Witam wszystkich serdecznie na drugiej serii Daily Challenge. Dzień 10. A dzisiaj zajmiemy się zabezpieczaniem płyty. Będziemy kłaść dużo solder maski, ale zanim zaczniemy, mała zagadka. W jakim momencie, dla tych co oglądali, kiedy zginął element, który teraz pokazuję rozwiązanie na końcu filmu. W którym momencie zginął ten element? Jeżeli wiesz i oglądałeś, oglądałaś, napisz w komentarzu. A dokładnie chodzi mi o rezystor o oznaczeniu R7731. A my zabieramy się za nakładanie soldermaski. Położymy sobie tutaj pod tym układem, troszeczkę zabezpieczymy, by chronić naszą płytę. Jak widzicie, dużo miejsc jest, gdzie soldermaska została zdrapana, gdzie zostało uszkodzone. Tak samo to miejsce musimy zabezpieczyć. Na razie pozostawimy sam środek, bo jeszcze nie wiemy, czy to wszystko puściło. Tak dla informacji, bo w ostatnim filmie i przedostatnim mówiłem o podłączeniu i robieniu próby zwarciowej. Próbę zwarciową robiłem po to, bo w tym miejscu mieliśmy jakieś przywarcie na płycie głównej wewnątrz płyty. Dlatego oczyściłem to i po podaniu wysokiego napięcia, można powiedzieć, bo tutaj było dopuszczalne chyba 8,5, a ja podałem nawet więcej i dopiero w tym momencie coś tam szczeliło i wypaliło się do końca i mamy spokój. Także tak to wygląda. Do informacji takiej, gdyby ktoś był zaciekawiony, co mi dała ta próba zwarciowa, no to tak pokrótce wyjaśniłem, myślę. A teraz będziemy dalej to zabezpieczać. Środek, jak wspomniałem, pozostawię na razie, bo jeszcze nie wiadomo, czy nie będę musiał tutaj tego coś dolutować albo Także tutaj sobie kolejne miejsce soldermaską zabezpieczymy. Tutaj mieliśmy też korozję i uszkodzone pady. Na szczęście tutaj układu żadnego nie ma. To wystarczy tylko zabezpieczyć, żeby nam tutaj miedź się nie utleniała i nie spowodowała jakich większych uszkodzeń, strat, przebić i tak dalej. I tutaj mamy jeszcze jedno niewielkie miejsce. I teraz wypadałoby to wszystko utwardzić lampą UV. Więc osoby wrażliwe proszone są o zamknięcie oczu i odczekanie 10 sekund. Żarcik taki. Włączymy sobie lampę i utwardzamy. Mamy utwardzone. I teraz sobie przeczyścimy nasze pady. Przygotujemy sobie miejsce, żeby nasz układ wstawić. Oczywiście nie ten, co był, tylko nowy, bo tamten układ, jak wiecie, był już uszkodzony. Są to bardzo delikatne układy w tym miejscu, a nieraz partia takich układów jest, że powiedzmy pod rząd 5 potrafi być uszkodzonych. No niestety wiadomo, skąd ten produkt mamy, więc mamy to, co mamy, robimy to, co jest. Testujemy różne źródła, nieraz przyjdzie i można powiedzmy z 20 pod rząd i każdy będzie działał, a czasem zdarzy się, że 3 sztuki pod rząd nie działają. Albo podziałają powiedzmy nam 2-3 minuty, 5 minut i do widzenia. I nowy układ A musimy wymieniać. Także czyścimy. Tutaj mamy dwa górne, prawe masę.
Obok górne dwa są ze sobą połączone i trzeci z prawej idzie na nasz układ, którego obecnie brakuje. Dokładnie z tego pola masowego, co teraz skrobię, to idzie na ten układ, którego nie mamy. Także będziemy musieli układ wymienić, wstawić oryginalny z innej płyty. Dla osób, co nie wiedzą jeszcze, nie oglądały wcześniejszych filmów, to Apple stosuje takie układy, których wartości nie zawsze można dostać nowe. Jest to tak podobierane, że większość układów ma niestandardowe wartości i musimy zabierać je z uszkodzonych płyt, w których co innego jest uszkodzonego. Jedynie w taki sposób możemy to wymienić i naprawić. Teraz jeszcze muszę położyć solder maskę pomiędzy dwoma polami u góry, pomiędzy powiedzmy pierwszym a drugim, bo nie chcemy, by nam się kuleczki skleiły. Pomimo tego, że to jest zmasowane, to mogłyby kuleczki się zlać ze sobą, powstałaby jedna wielka i mogłaby nam spowodować zwarcie, a tego byśmy na pewno nie chcieli. Więc lepiej sobie to zabezpieczyć. Teraz utwardzam to, bo po co sobie robić kolejne zajęcie dodatkowe. Solder maskę mamy utwardzoną. I teraz sobie przygotuję te pady, które są jeszcze pokryte. Musimy je troszeczkę oczyścić.
Oczyścimy i przygotowujemy sobie pod układ topnik do BGA. Teraz wyjmiemy sobie układ. Układy to idą jak woda, powiedziałbym. Praktycznie każde zalanie w tym miejscu to jak tylko delikatnie dostanie się płyn, to układ do wymiany, do wymiany. I mamy nasz maleńki układ. Zobaczcie, w porównaniu do tych padów i do tych układów, jaki on jest malutki. I kropeczką musimy go dać do naszej górnej prawej strony. Podczas grzania to ten napis i kropeczka może nam zniknąć.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Więc gdyby ktoś miał taki układ, a nie miał tych napisów, nie wiedział, jaką stroną go ułożyć, to taki patent zdradzę. Na tym układzie, dokładnie na tym modelu do tych płyt, jeżeli odwrócimy, to po przeciwnej stronie, biorąc teraz prawą stronę dolną, tam gdzie są kuleczki, na samym układzie, na tym szklistym wnętrzu, jeżeli pod mikroskopem sprawdzicie, są dwa takie jakby prostokątne, no wyróżniające się, no tak jak ścieżki, ale bardzo drobniutkie i tylko po tym można to rozpoznać. To jest taki patent sprawdzony, bo często zdarza się, że podczas wylutu układu, a nie mamy nowego, kropeczki nie widać, bo nie jest to kropka wyfrezowana, tylko kropka namalowana i jest problem. A według tego można dojść i działa to za każdym razem. Układ mamy na swoim miejscu i będziemy powolutku go grzać.
Thoughts for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take
I grzejemy naszą płytę z układem. Temperaturka około 350 stopni. I grzejemy go. Jak układ delikatnie chwyci, kuleczki znaczy się chwycą cynę na płycie głównej, to podlewamy taki układ i grzejemy go do momentu, aż układ siądzie. Dosłownie on musi usiąść. Czyli wiemy, że kuleczki się roztopiły na tyle i układ zacznie wtedy na tych kuleczkach pływać. Będzie takie delikatne obroty robił i wtedy będziemy mogli jeszcze z 2-3 sekundy pogrzać i zostawić.
Jak widzicie, napisy od temperatury już są mniej widoczne. A jeszcze jakbyśmy podlali go z góry topnikiem, to potrafi po prostu być tylko szary lub taki ciemny kolor i nie zobaczymy nic. Nie możemy tutaj dać większej temperatury na ten układ, bo nam popęka. Jest to bardzo delikatny układ. Jakiś taki szklany. Nie wiem, z jakiego to tworzywa. Jak z boku byśmy zobaczyli, to jakby był ze szkła. Od spodu jest na to nałożona cieniuśka warstwa właśnie z padami i to wszystko. I układ mamy położony. Teraz musi układ ostygnąć, a my robimy próbę, czy nam się coś wyświetli. Czy mamy podświetlanie, czy nie mamy.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so
Płyta nam się uruchomiła, podświetliło się,
cold, behold, frostbite they feeling.
ale nie było widać.
I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe
logo Apple, a ani nic, co by nam wskazywało na to, że płyta się uruchomiła, więc musimy jeszcze naprawić nasz uszkodzony pad od układu od rezystora R7731, który nam zginął w ostatnim filmie. Jak widzicie, naokoło tego układu jest masa. Dolna część jest pad, do którego możemy przylutować, ale górna część jest wypalona. Ale tym to się zajmiemy już w kolejnym odcinku, czyli 11, a teraz przechodzimy na rozwiązanie zagadki i pytanie było, jak w którym momencie zginął nam ten układ. Więc pokazuję, jest to w części 9 i w momencie, kiedy ściągałem cynę, to układ został podgrzany, a że tylko trzymał się na jednej nóżce, więc w tym momencie zobaczcie, że już układu nie ma. Więc tak to wyglądało. Podejrzewam, gdyby na dwóch nóżkach się trzymał i pad był w porządku, to by było wszystko ok. Dobrze się stało, przynajmniej wiemy, że tam jest dziura i brakowało. Ja się z wami żegnam. Jak się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie, to łapkę w dół. Jak nie subskrybujesz, zasubskrybuj. A my się widzimy w następnej części, czyli w 11. Ja się z wami żegnam i życzę wszystkiego dobrego. Zapraszam na kolejny odcinek.